Sprzyjająca aura towarzyszy dzisiaj już piątej edycji pokazów polowych maszyn firmy Agro-Tom w miejscowości Gola w województwie wielkopolskim. Z nami dwóch rolników, którzy na dzisiejszy pokaz przyjechali z okolicznych miejscowości. Pan Mariusz i Jarosław. Panowie, jak duże gospodarstwa prowadzicie?
pięćdziesiąt hektarów.
O, malutkie, pięć, hobbystycznie.
Faktycznie, ale jednak na pokaz przyjechaliście. Które maszyny najbardziej przyciągnęły wzrok?
To znaczy przyciągnęły to największe, no ale tak realnie no to takie trzymetrowe to wszystko, nie? To co u nas by się sprawdziło, nie?
Czyli to jakaś talerzówka?
Brona aktywna i właśnie siewnik do talerzówki, które mam też z Agrotomu ciągniętej, to siewnik A P S P, jak się nie mylę, talerzowy.
A w pana przypadku?
No, ja tak mówię, hobbystycznie przyjechałem, to ogólnie no, jak największe oczywiście, ale te małe też okej. Tu właśnie kolega mi usługi prowadzi, także na moim gospodarstwie małym, także tak razem przyjechaliśmy i patrzymy co...
Wszystko w barwie Agrotomu raczej ostatnio, nie?
No,
Te zakupy co robimy to, to rozsiewacz, tak samo mamy i talerzówkę na razie, nie?
Okay, czyli dwie maszyny pracują Agrotomu w gospodarstwie.
Na razie, tak.
Na razie, czyli będą kolejne zakupy, prawda?
No raczej siewnik w tym roku jeszcze właśnie, ten co mówiłem, ten talerzowy, no i w przyszłości może jakiś zrywacz konkretny, nie?
No jak się sprawują te maszyny?
No jak na polską markę to myślę, że dobrze, nie ma co narzekać. Jakościowo i cenowo, nie?
A poza tym jakieś zachodnie również w gospodarstwie pracują, czy jak to wygląda?
Tak, pług tam zachodni, niektóre maszyny, no ale cena, nie? Cena robi robotę na dzień dzisiejszy, także no myślę, że trzeba się trzymać krajowych.
No ale jakością chyba też się bronią.
Myślę, że porównywalne, porównywalne, nie? Nie, nie odstaje Agro-Tom od, od zachodu, nie?
nic się nie zrywa.
<laughs> A jeśli chodzi o te zakupy właśnie, no to jeszcze jakieś dofinansowania unijne tutaj, czy jak to wygląda w pana przypadku?
Parę lat do tyłu, no to wszystko dofinansowania. Dzisiaj już się kończą te programy na maszyny, głównie można na budowę się starać, także no będzie ciężko, żeby jakieś dofinansowania, nie? Będzie trzeba patrzeć ze swoich.
Jednym z uczestników dzisiejszego pokazu jest Bartosz Kaptur. Bartosz, skąd przyjechałeś na dzisiejszy pokaz?
Z Fałkowa Kościelnego.
Razem z jakąś zorganizowaną grupą?
Tak, przyjechaliśmy ze szkoły Marszew i jesteśmy sporawą grupą dzisiaj. Tutaj chłopaki stoją za nami. Ogólnie podoba mi się, podo- fajne maszyny, Agro-Tom bardzo dobra firma, no i dużo znajomych ludzi, nie?
Jakaś konkretna maszyna na tobie zrobiła największe wrażenie?
Pług dłutowy od Agrotomu, bardzo dobra firma i podobało mi się, jak pracuje. Idzie na głęboko, no i ładna maszyna.
Ja rozumiem, swoje gospodarstwo też z rodzicami prowadzi.
Tak, po, po, posiadamy gospodarstwo o stu hektarach i jeszcze maszyny z Agrotomu nie mamy, ale może w przyszłości coś będzie planowane.
Stawiacie na polskie marki raczej, czy zachodnie?
E, planujemy bardziej tak zachodnie, na polskich tak nie bardziej nie idziemy.
Ale rozumiem, że tutaj klasą absolutnie te maszyny, które obserwowałeś w polu, nie odbiegają od tego, co na zachodzie jest produkowane.
Nie, nie odbiegają. No i będziemy może zainteresowani takim kupnem masz takiej maszyny.
Kolejny z uczestników <laughs> dzisiejszego wydarzenia, Kazimierz Nowak. Panie Kazimierzu, skąd pan przyjechał na pokaz?
Z Polskich Holendrów.
Polskiego.
Powiat pleszewski, gmina Dobrzyca.
Jakaś grupa zorganizowana, czy sam tutaj na pokaz właśnie?
Tak, można powiedzieć, że zorganizowana, bo przyjechaliśmy w trzech, no to, to już troszkę ludzi jest. <laughs>
Rzeczywiście. Jakieś konkretne cele, jakaś konkretna maszyna upatrzona, czy...
Tak, porozglądać się co ciekawego, co jakie nowości i tak dalej.
No to co zwróciło przede wszystkim uwagę na tym pokazie, bo tych maszyn było prezentowanych około dwudziestu.
Było dość dużo, no nie powiem, że nie. Talerzówki bardzo fajne. Co prawda nie wszyscy chyba na pełną głębokość wpuszczali, bo efekty po każdej inne. Niby duży ciągnik, a słaby efekt, a przy małych ciągnikach były lepsze efekty, bardziej wymieszana ta, ta gleba i, i wszystko.
Ale generalnie pozytywnie, maszyny dobrej jakości.
Generalnie oczywiście. O, oczywiście, że pozytywnie, pozytywnie, tak.
A pan, rozumiem, swoje gospodarstwo również prowadzi.
Tak, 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 prowadzę.
Duży areał?
No, około czterdzieści hektarów.
To maszyny polskie czy zachodnie pracują w gospodarstwie?
Na razie polskie, ale konkurencyjne firmy, ale y, przymierzam się do jakiegoś kupna z tej firmy, ale zobaczymy, co w przyszłości będzie.
Okay. Agro-Tom na liście, ale właśnie talerzówka czy jakaś inna maszyna?
Raczej bezorkowiec.
To teraz pracuje pług jeszcze na gospodarstwie, czy...
Tak, tak, no tryb mieszany, ale, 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 ale więcej pług raczej, nie? Bo mamy takie ziemie też mieszane i na razie w tą bezorkę jeszcze nie wchodzimy. No tak, tradycyjne gospodarstwo to na razie trzeba jeszcze rodzica posłuchać i, i, i nie ma się co, co wy, wy, wyrywać przed szereg.
Ale już powoli się daje przekonywać na to, żeby ten bezorkowiec zawitał.
Już tak, powolutku tak, po burakach już robimy bezorkę, a, a, a tak to różnie zależy jak, jak potrzeba.
No dobra, i to jeszcze na koniec. Pierwszy raz tu na pokazie, bo to już piąta edycja.
Nie, nie, drugi, w zeszłym roku też byliśmy.
I co, zmieniło się coś rzeczywiście na lepsze jeszcze w tych maszynach?
Na pewno w maszynach, no myślę, że tak, no coraz większy, większy asortyment mają i jest do każdego coś ciekawego. Tylko no i, i przede wszystkim co w tej firmie jest to, że jest rozmiarowość różna, nie jest tylko do dużych gospodarstw, są też maszyny do dużych, są do małych, mieszanka jest taka.
Każdy może znaleźć coś dla siebie.
Tak, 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 jak najbardziej.
Kolejnym z młodych uczestników dzisiejszej akcji jest Konrad Sikora. Konrad, skąd przyjechałeś tutaj na, na pokaz?
Zalesie Wielkie.
Też z jakąś zorganizowaną grupą ze szkołą?
Nie, z kolegą tylko. Tak, do zobaczenia maszyn.
Ale pierwszy raz tutaj, bo to już piąta edycja. Pierwszy raz oglądasz maszyny Agro-Tom w akcji?
Tak, pierwszy raz.
Gospodarstwo z rodzicami prowadzisz? O na jakim areale?
Gospodarstwo prowadzimy o mleczne. trzydzieści sześć hektarów własnych, bez dzierżaw, bez niczego.
I co, uprawa bezorkowa?
Tak, w większości bezorkowa teraz.
A tutaj, która maszyna Agrotomu na tobie zrobiła największe wrażenie? W ogóle podobało się? Wrażenie dobre? Dobra jakość pracy?
Yy, mnie zdziwiła te, yy, talerzówka Ta ma, ładnie robi, miesza wszystko ładnie i ładne.
No i co w planach jakieś właśnie zakup takiej maszyny z dotacji na przykład?
No tata myślał nad nowym rozsiewaczem właśnie z Agrotomu, ale nie wiem, czy weźmiemy, się wszystko okaże.
Z nami jest jak zwykle pan Dawid Porzucek, który opowie nam aż o dziewiętnastu maszynach, które są dzisiaj prezentowane w pole. No może nie o wszystkich, ale aż dziewiętnaście jest prezentowanych w akcji, prawda?
Tak, dziewiętnaście maszyn pracuje w polu. Wszystkie nowości, które prezentowaliśmy na Bednarach, no i plus te maszyny, które są takim najmocniejszym punktem naszej oferty. Po raz pierwszy w polu możemy zobaczyć siewnik S P H o szerokości sześciu metrów, czyli siewnik pneumatyczny, szerokość robocza sześć metrów. Po raz pierwszy możemy zobaczyć siewnik do uprawy bezpośredniej A T S T, tutaj szerokość cztery metry. To jest siewnik, którym możemy wykonywać zarówno siew nasion, jak i siew nawozu. Nowością jest też głębosz G P S X L. To jest maszyna z nietypowymi redlicami typu plow, która jest wyposażona w zabezpieczenie sprężynowe i wał kolczasty doprawiający, podwójny wał. Po raz pierwszy możemy też zobaczyć agregat orkowo-podorywkowy model A P H P, czyli agregat, który już wcześniej był w naszej ofercie, ale teraz jest on wyposażony w zabezpieczenie hydrauliczne. To takie, myślę, cztery główne nowości.
Cztery główne nowości, a poza tym te maszyny, które, które już są sprawdzone, też możemy oglądać w akcji.
Tak, dokładnie. Siewnik pneumatyczny wyposażony w bronę wirnikową, agregat U P H, agregaty do uprawy bezorkowej, B W H, A P H W, największą bronę talerzową, jaką mamy w ofercie, A T H X L dwanaście. O i jeszcze zapomniałem o jednej nowości z Bednar. Jest to brona talerzowa A T H X o szerokości siedem i pół metra. Ona ma takie nietypowe talerze, model Aggressive, i są one też ułożone w układzie X. Standardowo w każdej bronie talerzowej przedni rząd patrzy, dajmy na to, w prawą stronę, tylny rząd w lewą stronę. Tutaj połowa rzędu przedniego jest skierowana w prawo, druga połowa w lewo i w tylnym rzędzie jest to na odwrót. Główne założenie, żeby maszyny nie ściągało na boki. I dodatkowo talerz Aggressive, czyli taki troszeczkę pofalowany z mniejszym wycięciem, ale na pewno z dużo większą wytrzymałością.
To jeszcze płytsza uprawa?
Jeszcze trudniejsze warunki. Do płytszej uprawy mamy maszynę, która jest wyposażona w talerze typ crosscutter.
Wtedy już to tak naprawdę kilka centymetrów ta uprawa.
Tak, zgadza się, kilka centymetrów, od trzech do pięciu centymetrów.
dziewiętnaście maszyn w akcji, ale poza tym jeszcze stacjonarnie tutaj możemy około dziesięciu yy, maszyn waszych oglądać, prawda?
Tak, dokładnie. Ponad dziesięć maszyn pres-, prezentujemy stacjonarnie. Tutaj można znaleźć takie już modele, które są od dawna w naszej ofercie, ale wciąż cieszą się bardzo dużą popularnością, jak brona talerzowa z hydropakiem, brona talerzowa bez hydropaku. Prezentujemy też aplikator do gnojowicy, agregat U P H w wersji premium, czyli po prostu taki większy, cięższy brat modelu U P H.
Mamy debiuty, mamy premiery, tak jak nam pan powiedział, no ale chyba najszerszą maszyną jest dzisiaj właśnie ta talerzówka, o której pan powiedział, dwanaście metrów szerokości, prawda?
Tak, Zdecydowanie to jest największa maszyna, jaką mamy w ofercie. dwanaście metrów, czyli już spory kawał pola, możemy nią uprawić w jednym przejeździe. Ta maszyna wymaga już tutaj sporego ciągnika, trzysta, a może i czterysta koni, zależy jakie tutaj warunki mamy. Tak naprawdę to jest typowa brona talerzowa, czyli grządziel, talerz, piasta bezobsługowa. Tutaj ona też pracuje na talerzach w typie aggressive, jest wyposażona też w przednią włókę wyrównującą. No można powiedzieć, po prostu robi robotę.
To jest największa maszyna pod względem szerokości, a czy to jest maszyna, która potrzebuje najmocniejszego ciągnika?
Brona talerzowa typowo pracuje gdzieś powiedzmy około dziesięć centymetrów głębokości, także tutaj nie ma aż tak dużego zapotrzebowania na moc. Na pewno największym zapotrzebowanie tutaj wymaga pług dłutowy i agregaty do uprawy bezorkowej. Prezentujemy tutaj agregat B W H o szerokości cztery przecinek dwa metra i ta maszyna potrzebuje około czterystu koni.
A z nami burmistrz miasta i gminy Jaraczewo, pan Bartosz Banaszak. Panie Bartoszu, piąta edycja pokazów z Agrotomem w Goli. Pomysłodawca cały czas ten sam, tylko stanowisko inne.
Tak, właśnie pozmieniało się od ubiegłego roku. W ubiegłym roku byłem w roli sołtysa, teraz jestem w roli burmistrza, ale chcemy kontynuować to, co rozpoczęliśmy pięć lat i tak jak pan zauważył, piąte pokazy praktycznie trwają, maszyn coraz więcej, wystawców też coraz więcej, no i przede wszystkim coraz większa frekwencja. Maszyny w akcji, nie tylko takie na placu, maszyny w akcji naprawdę przyciągają duże tłumy ludzi, bo chcą ci ludzie zobaczyć, jak te maszyny faktycznie w po-, pracują w polu.
Około dwudziestu maszyn w akcji, dziesięć jeszcze tutaj stacjonarnie, które na panu, panie burmistrzu, zrobiły największe wrażenie.
No ja powiem tak, że każda maszyna ma coś w sobie, ale najbardziej to tutaj brony talerzowe, bo patrząc na to, jaką robotę robią po tej kukurydzy, to naprawdę fajnie wykonane, fajna praca po nich zrobiona i tak myślę, że na tych bronach talerzowych bym się skupił.
No i ta uprawa bezorkowa też tutaj mocno cały czas coraz bardziej popularna.
Tak, tym bardziej, że coraz mamy e, możliwości coraz większych dopłat, jeżeli chodzi o uprawę bezorkową, więc tutaj też te maszyny na pewno cieszą się dużym powodzeniem.
No i dwa pytania związane z tym, że burmistrz jest również rolnikiem. Jak rolnik odnajduje się w roli burmistrza?
E, powiem tak, że jest to dla mnie takie odreagowanie tak naprawdę. Pracowałem od samego urodzenia w gospodarstwie, mimo tego, że byłem też doradcą rolniczym, praca w biurze, zawsze po pracy gdzieś tam ten czas na gospodarstwo był i tak do tej pory również jest. I powiem szczerze, że jak na razie jest to takim dla mnie odreagowaniem po pracy w fotelu burmistrza.